Lusiu, czy zapomniałyśmy poinformować ludzi o tych targach?
No, zapomniałyśmy w ferworze walki. To jest po prostu ciągle coś się dzieje i e, ciągle coś się dzieje i naprawdę tych informacji jest tak bardzo mało, a jest e, fajna impreza. E, kochana Kinga, powiedz, co to jest?
E, To jest, to są targi sztuki młodej w Łodzi. Będą się odbywać na O F Piotrkowskiej jedenastego i dwunastego października.
Czyli ta sobota i ta niedziela.
Tak, tak.
Właśnie. E, I co, serdecznie zapraszamy. No niestety z nami to tak jest, że ciągle coś się dzieje. Niedawno sobie wróciłam ze swoich wojaży i na nic nie ma czasu. Tu a taki przykład mini plakaciku, nie wiem, czy to się pojawi jeszcze coś innego, czy ten będzie. Można sobie skanować nasze katalogi. I akurat w moim, wiecie, jest genialna promocja. Naprawdę to jest na te dwa dni tylko. Więc jak lubicie Państwo to moje malarstwo, no to serdecznie zachęcam, bo jest aż minus czterdzieści procent od tych cen w katalogu. Ten, to akurat jest taka nowość, nowy obraz powstał, czyli on jest świeżo dodany. Kinga, dodałaś go dzisiaj do katalogu, no nie?
Tak, tak.
Więc jak macie chę-, Państwo chęć, to proszę wysyłać swoje maile, przyślemy katalogi, ale jak dla właśnie uczestników tych targów jest no taka po prostu na zachętę, że ktoś miał chęć się tam pofatygować, to jest w genialnym miejscu w Łodzi. Więc O F Piotrkowska to jest takie bardzo znane miejsce. Jak ktoś ma chęć się pofatygować, to będą naprawdę super ceny. No, ze względu na odwagę, na chęć zdobycia sztuki, na chęć obejrzenia. To jest akurat giclée, ale to jest giclée, czyli wydruk na płótnie. I tu Państwo macie mega dużo akrylu. Jeszcze z mojej strony jest on tak pięknie, pięknie dopracowane. To znaczy akurat miałam ogromną przyjemność, czyli niby wydruk, niby obraz, prawda?
Nie widać za bardzo, że to wydruk.
Tak, nie widać, że to wydruk, a sprawiło mi to dużo radości, a ja tylko tak to coś mi w gardle utknęło, bo jadłam przed chwileńką. Ja tak to życie traktuję, że ma sprawiać radość, więc tu powstał taki właśnie fajny obraz, który na podstawie wydruku. I to będą już ciekawe ceny, prawda? Będą bardzo fajne ceny, jeśli kogoś nie stać na oryginał.
Nie no, ten to w ogóle nie widać.
Ale ten jest taki uroczy, taki piękny mi się zrobił, że po prostu serio, Kinga, mówię Ci, ile to dało. To jest przedziwne, wiecie, że, że takie